Czy uważa pan, że warto wycinać e, lasy, drzewa, żeby budować drogi?
Łe, chyba myślę, że nie.
Ale raczej nie.
Tak, dużo to w mieście odciąży miasto od smrodu, a...
To zależy, w którym miejscu, w niektórych tak.
Jeżeli jest droga potrzebna, no trzeba by gdzie indziej zasadzić drzewa, po prostu w innym może miejscu. Nie?
Wycinanie lasu, żeby budować drogi, to dobry pomysł, czy raczej nie?
Bardzo zły.
Bardzo zły, tak?
Paskudny.
Bo mam tutaj taką mapkę, że będą budować łącznik między drogą jedenaście a dwanaście. Czy wycinka lasu?
Ra, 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 raczej nie powinno wycinać się tego lasu. No, a nie dałoby rady tego przebudować gdzie indziej? W, jak, w jakiejś innej lokalizacji?
Tu bokiem przejadą prędzej na Leszno. Nie, tam nie będzie dużo wycinki już. Ta, tam się poszerzy dosłownie o dwa metry.
Aha.
Mnie się wydaje, że w ogóle niepotrzebny ten łącznik jest. Tak? Bo kto chce jechać do Leszna, to od Poznania to sobie skręci już tam gdzieś w Środzie, czy mhm. gdzieś tam się skręca.
Jak nie potrzeba, no to lepiej tego nie robić. A jak jest naprawdę potrzeba bezpieczeństwa, no to trzeba zrobić. No ale jak nie potrzeba, no może ktoś zmądrzeje i nie wytnie tego, no nie wiem.
No nie wiem, nie wiem, trudno mi powiedzieć. Jeżeli jest droga też potrzebna, żeby obwodnicę zrobić czy coś, no mhm. należałoby też wyciąć po prostu, gdzie indziej drzewa zasadzić, nasadzić drzew w sumie.
Przyszłościowo to nic nie myślą, bo tylko tu i teraz musi być ważne, ale co nasze dzieci, wnuki potem to skąd się wezmą te drzewa, ile lat rosną?